Szanowni Państwo, kredyty powiązane z walutą obcą, w szczególności frankiem szwajcarskim, są niezgodne z prawem polskim, są niezgodne z prawem europejskim. Kredytobiorca jako strona słabsza relacji z bankiem podlega specyficznej ochronie. Chciałbym przy pomocy 5 liczb przedstawić Państwu historię polskiego kredytobiorcy. Pierwsza liczba to kilkaset tysięcy. Tylu Polaków kilkanaście lat temu chciało spełnić swoje marzenie o budowie domu bądź zakupie mieszkania. Zwrócili się do instytucji zaufania publicznego, do banków o pomoc w sfinansowaniu swojej życiowej inwestycji. 0 to poziom informacji o ryzyku zmiany kursu waluty. W rozmowach z pracownikiem banku, nazwanym doradcą klienta, pada sławne stwierdzenie: frank to najstabilniejsza waluta. 0 to również poziom wpływu, jaki miał kredytobiorca na ustalenie kursu wykorzystywanego przez bank do przeliczania kwoty wypłaconego kredytu i spłacanych rat. Bank mógł samodzielnie ustalać ten kurs w oparciu o nieznane kredytobiorcy zasady. 300 tysięcy złotych to średnia kwota kredytu zaciągniętego przez Polaków na okres 30 lat. Dzisiaj, po 10-12 latach spłaty, kredytobiorcy pomimo uiszczenia na rzecz banku kwoty pierwotnie wypłaconego kapitału, pozostaje jeszcze do spłaty więcej niż uzyskał z banku. 0 to liczba franków szwajcarskich, którymi mogli dysponować polscy kredytobiorcy. Pomimo że kupowali mieszkanie płacąc sprzedającemu w złotówkach, pomimo że budowali dom, który wykańczali materiałami zakupionymi w walucie polskiej, w umowach kredytu pojawia się frank szwajcarski, który spędza Polakom sen z powiek. Kolejna liczba to 10 lat. Po upływie tego okresu kredytobiorca stopniowo, miesiąc po miesiącu, traci część swoich roszczeń w stosunku do banku. Warto działać już teraz. W najnowszych orzeczeniach Sąd Najwyższy i Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej stanęły po stronie kredytobiorców. Dało im to niezbędną odwagę do podjęcia walki z bankiem. Walki, która coraz częściej okazuje się skuteczna. W sprawach kredytów powiązanych z walutą obcą warto znać swoje prawa. Warto mieć po swojej stronie doświadczonego specjalistę. Adwokat. Najlepszy wybór.
Przystępuje sąd do przesłuchania świadka i musi odebrać od świadka przyrzeczenie i zapytać, czy dana osoba, która składa zeznania, była bądź nie była wcześniej karana za składanie fałszywych zeznań. I pada ze strony pytanie ze strony sądu, czy była pani kiedyś karana za składanie fałszywych zeznań? I tutaj świadek, lekko zestresowana, zapewne odpowiada: jeszcze nie, Wysoki Sądzie.